Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na kanale Tarotowe Prowadzenie. Chciałabym złożyć Państwu życzenia wszystkiego dobrego w tym roku, zdrowia, żebyście spełniali Państwo swoje marzenia, żebyście próbowali być szczęśliwi, to tym, którzy czują się nieszczęśliwie po prostu, abyście zaczęli kochać siebie, a wtedy wszystko się ułoży. Szanowni Państwo, zapraszam na czytanie tarota na temat najbliższej przyszłości Polski. Czytanie y, cieszy się dużym powodzeniem. Jest zresztą bardzo przyjemne, co potwierdzają y, ludzie, którzy piszą komentarze, prawda, pod filmem. A jest tych komentarzy sporo. Także zapraszam. A dzisiaj robimy sobie czytanie dla zodiakalnych wodników na miesiąc styczeń. Ja wiem, że jestem spóźniona, ale mam bardzo dużo obowiązków, więc um, wybaczcie. Dobrze. Wodnik, styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Tak mi się trudno na wizji te karty wyciąga. Nie mogę się skupić. Dobrze. Siedem pucharów, cesarzowa, sześć buław i piątka mieczy w tle czytania. Księżyc, pięć denarów. Dobrze. Styczeń pokazuje się u Was, drogie wodniki, jakby zaczyna się, już się zaczął, prawda? Bo już mamy prawie drugą połowę. No nie, jeszcze nie jesteśmy w pierwszej połowie. Zaczął się od takiego <clears throat> jakby lekkiego chaosu w Waszej głowie, albo chodzi o emocje. Ta karta, moi drodzy, ona pokazuje wiele opcji, mnogość opcji, wiele myśli różnych. U niektórych to może są pragnienia, ale to jest też karta iluzji, drodzy Państwo. Ktoś tutaj składa jakąś obietnicę, U niektórych pojaw-, pojawiają się jakby różne wizje, prawda, wyobrażenia swojej przyszłości, tylko nie wszystkie, moi drodzy, te wizje są realne. Po prostu uważajcie, bo w tym styczniu możecie łatwo pomylić marzenia swoje z tym, co jest naprawdę. Możecie pomylić iluzje z faktami, ok? Tylko tutaj na szczęście mamy tą kartę, to jest cesarzowa, która tą energię jakby stabilizuje. Co mówi cesarzowa? Żebyś wrócił, drogi wodniku, wróciła do swojego ciała. Żebyś wróciła do tego i wrócił, co naprawdę czujesz. Bo cesarzowa to jest karta wzrostu i kobiecej mądrości, to jest karta troski o siebie i robienia czegoś, tworzenia czegoś, co naprawdę, realnie ma jakąś wartość. Będziecie musieli, czy musiały, tak, wybrać po prostu nie to, co jest najgłośniejsze, nie to, co jest najbardziej efektowne, ale to trzeba będzie wybrać, co da Wam poczucie bezpieczeństwa i da Wam poczucie rozwoju. Tak? Bardzo dobry miesiąc dla Was na dbanie o siebie, na zadbanie o swoje relacje, zadbanie o zdrowie, o dom, tak? Ale to jest też bardzo dobry czas na rozwijanie swoich talentów albo rozwijanie swoich projektów. Takich projektów tylko, które faktycznie naprawdę mają jakiś potencjał, żeby wzrosnąć, tak? Żeby się rozwijać. Tutaj, moi drodzy, jest potrzeba uznania, jest potrzeba zwycięstwa, tak? Wy chcecie być zauważeni, wy chcecie być docenieni, wy chcecie mieć takie poczucie, że coś idzie do przodu. I tutaj może pojawić się jakiś sukces, albo jakieś tutaj takie mm, ludzie potwierdzą, jakby publiczne potwierdzenie, że ta obrana przez Was droga będzie miała sens. Tylko macie tutaj tą piątkę mieczy, ale też jest księżyc.
I, o, i te karty ostrzegają, moi drodzy. Yy, ostrzegają Was, że żeby pamiętać, że nie każde zwycięstwo jest czyste. Mm, nie każde zwycięstwo jest czyste i czasami nie każde zwycięstwo jest poprzez, chcę, chcę użyć słowa nie fair. Po prostu jakby na przykład czasem wygrana może kosztować waszą relację, tak? Albo może kosztować y, was to spokój, a nawet dobre samopoczucie. Możecie być tutaj rozdani, rozdarci, moi drodzy, jeżeli chodzi o relacje y, między kilkoma opcjami, albo jeżeli masz wodnika, prawdopodobnie jest rozdarty między kilkoma osobami, prawda? Albo między tą swoją fantazją a rzeczywistością, tak? I ta karta, ona podpowiada, że prawdziwa więź to jest taka, która daje nam co? Ciepło, stabilność, troskę, tak? A nie jakieś takie emocjonalne roller coaster, tak? Emocjonalne huśtawki. I naprawdę, jeżeli jesteś w związku i, i teraz to, co powiem, dotyczy ciebie, to warto posłuchać tego. W związku twoim warto teraz uważać, yy, obojętnie, czy ty to robisz, czy twój partner, tak? Trzeba uważać na walki o rację, tak? Trzeba bardzo uważać na takie drobne manipulacje, bo ktoś jakby może po prostu chcieć wygrać. Ta osoba nie będzie się chciała porozumieć, będzie, się, będzie chciała po prostu wygrać. Ok? Jeżeli jesteś singlem, no jest tutaj taki pokazany ten miesiąc w takiej energii, kiedy trzeba odróżnić zauroczenie od naprawdę realnego potencjału relacji, moi drodzy. Drodzy, drodzy Państwo, no jakby to wytłumaczyć, różnica między zauroczeniem a taką prawdziwą relacją? No, przede wszystkim zauroczenie to jest nasz emocjonalny stan. On jest bardzo intensywny, bardzo często tak, ale niestety krótkotrwały, drodzy Państwo.
Wiecie, te motylki w brzuchu, ekscytacja, to są silne emocje. Czasami trzeba też zobaczyć samemu, czy nie idealizujesz tej drugiej osoby, czy po prostu nie widzisz tylko tego, co chcesz widzieć, ok? Trzeba się skupić na sobie i zastanowić się, jak ja się czuję przy tej osobie. Również jesteście w, w takim stanie emocjonalnym zauroczenia, kiedy odczuwacie ciągły taką potrzebę kontaktu, tak? Albo może osoba, albo takiego ciągłego potwierdzania uczuć. To jest, to może być zauroczenie, bo jeżeli ciągle y, y, czekamy na potwierdzanie uczuć, albo na, żeby ciągle ktoś do nas dzwonił, to wtedy oznacza, że my sami nie jesteśmy pewni co do tej osoby, tak? Boimy się utraty, albo y, pojawia się zazdrość, albo jakaś niepewność, tak? I to często pojawia się bardzo szybko, ale równie szybko może zniknąć. To jest zauroczenie. To jest, y, to jest po prostu chemia, to jest wyobrażenie. To nie jest jeszcze rzeczywistość. Bo w prawdziwej relacji, kiedy kogoś poznajemy, to musimy też pamiętać, że to jest taki proces, który dojrzewa z czasem, tak? Wtedy odczuwamy spokój, takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie zaufania. Możemy z tą osobą na przykład porozmawiać o trudnych sprawach również, tak? Wtedy trzeba też spojrzeć, czy osoba czuje się odpowiedzialna za swoje zachowanie. Trzeba się zastanowić, czy w takiej relacji początkującej jest wzajemne wsparcie, a nie kontrola. Miłość, moi drodzy, to jest działanie, to nie jest tylko uczucie. Jeżeli ktoś znika, jeżeli ktoś nami manipuluje, czuje, sprawia, że czujemy się niepewni, tak? No zastanówmy się, czy to nie jest tylko zauroczenie. Bo zauroczenie yy, mówi, ja Cię potrzebuję, żeby czuć się dobrze. Czy tak przypadkiem nie jest u Ciebie? Bez Ciebie jestem nieszczęśliwa, nieszczęśliwy. A prawdziwa relacja, w naszej, w prawdziwej relacji myślimy, chcę być z Tobą, chcę być z Tobą, bo razem jest prawdziwie, bo razem jest bezpiecznie. Także zapytajcie się sami siebie, czy chcecie Czy możecie być sobą przy tej osobie? Czy czujecie takie ciągłe napięcie, czy, czy czujecie spokój, tak? Na przykład, kiedy ten ktoś nie dzwoni na przykład y, przez pół dnia, bo wiecie, że jest w pracy, albo wiecie, że gdzieś ten ktoś wyjechał i nie macie tego napięcia, co robi, prawda? Czy problemy rozwiązujecie, czy zamiatacie pod dywan, tak? I przede wszystkim, czy w, tym w tej, w tej relacji i nawet w związku, czy ja czuję się słyszana, czy ja czuję się ważna, czy ja czuję się bezpiecznie? Zapytajcie się o to. Tutaj, yy, drodzy Państwo, ten miesiąc jakby uczy Was jednego. Nie wszystko, co się błyszczy, to jest złoto. Po prostu. Jeżeli wybierzesz spokój, jeżeli wybierzesz autentyczność i to, co Cię naprawdę karmi, co karmi Twoje serce, to uwierz mi, sukces przyjdzie po prostu naturalnie. Nie trzeba będzie o niego ani walczyć, ani nie trzeba ponosić żadnych strach, strat, moi drodzy. Jeżeli chodzi o strach, nie trzeba się bać. A więc wybierajcie tak, żeby, żebyście czuli się jak najlepiej. Ja Wam tego życzę. Dziękuję za uwagę i zapraszam na czytania roczne, które już zacznę robić może jutro. Pozdrawiam serdecznie.